Myślę, że to ostatnie zdanie jest bardzo istotne. Dlaczego właśnie ta kwestia dotycząca tych badań może być tak istotna, ponieważ nie o same słupki chodzi, czy tak jak pan powiedział, ale właśnie o to, żeby ta duszpasterska troska docierała do konkretnych wiernych. I myślę, że tutaj wydaje mi się, że są bardzo różne elementy, które składają się na ten brak zaufania. Ja nie mam tak jasnej diagnozy, co przyniosło. To oczywiście ten spadek, co przyniosło ten spadek. Myślę, że czy byłem zaskoczony? Wydaje mi się, że ta sytuacja jest zawsze wezwaniem bardziej niż zaskoczeniem, pytaniem o to, jak przeciwdziałać czemuś takiemu. I myślę, że Kościół innej drogi nie ma jak ewangelizacja, to znaczy jak cały wysiłek ewangelizacyjny Kościoła. Ewangelizacyjny Kościoła także oparty na prawdzie o Kościele, czyli także na tym elemencie, który dotyczy nie tylko oczyszczenia, ale także działania i tak jak przedstawiliśmy te dzisiaj działania, które będą jasno pokazywały, że Kościół jest przestrzenią bezpieczną dla dzieci i młodzieży. Także poprzez te wszystkie działania świadomościowe, czyli tak jak wspominaliśmy, szkoleniowe, że takie grupy ludzi, którzy będą taką świadomość miały i tak jak pani doktor Smolińska mówiła, chociażby będą wrażliwi na te sygnały, na symptomy, które przecież są, które można odczytać, o ile ktoś jest tego świadomy i wie, jak te symptomy odczytywać, nie? Takich działań. Więc myślę, że takie długofalowe działanie, ono też wpisuje się w tą misję ewangelizacyjną Kościoła.